Dzieci w czasie ferii zimowych uczestniczące w zajęciach zorganizowanych w filiach Mysłowickiego Ośrodka Kultury i Sztuki Trójkąt w ramach akcji Zima w mieście na pewno się nie nudziły. Każde dziecko mogło znaleźć coś dla siebie. Były konkursy, turnieje i zabawy. Dużym zainteresowaniem cieszyło się karaoke. Dwa razy w tygodniu były seanse filmowe. Spora grupa dzieci wyjechała do Wisły na tygodniowe warsztaty telewizyjno-filmowe dziecięcej telewizji Oczko działającej w Trójkącie. Myślę, że wspólna zabawa dzieci w naszych placówkach dała możliwość aktywnego spędzenia czasu przed powrotem do szkoły. Dziękuję.